Witam serdecznie. Po prawie miesiącu nieobecności. Ech. Mamy problem. Konkretnie mamy problem z... No zresztą zobaczycie z czym. Z jednej strony jest dobrze, z drugiej strony jest źle. Zależy, jak na to spojrzeć. Ale generalnie no... Powiem tak. Tragedii nie ma, ale z drugiej strony jest tragedia. O co konkretnie chodzi? Tu była krata. Już przeglądałem ten ul. No i słuchajcie. Zalana pierzga, od góry sklepione. Tutaj jest ramka z czerwiem. Przez kratę coś nie chciały. Tu się czerw wygryzł. No i trochę zalane jest. Nie, nie ma co ukrywać. Trochę zalane jest. Ale nie chodzi tu o miodnie. Tylko chodzi o to, co się dzieje na dole. Nie, nie ma nastroju rojowego. To jest moja B dziewiętnaście. To jest bardzo ciekawe. Czemu tu nie ma nastroju rojowego? Tu jest ramka cała z czerwiem. W końcu nie wieje. Słuchajcie. Tak to wygląda. To jest ramka skrajna. Tu zaraz sobie zobaczymy środkową. Tutaj była węza. Trochę odbudowana, trochę nieodbudowana. No i słuchajcie. Tu, tu jest trochę trutowego. Właściwie połowa ramki jest zalana, połowa jest zaczerwiona. Z tej strony dokładnie ta sama historia. Tutaj jest ramka trutowa, jest też w połowie zalana. Tu też środek zalany. Reszta zaczerwiona. Tu jest ramka z czerwiem. O, też jest zalana. Nie ma miejsca do czerwienia. Tutaj była włożona czysta węza. Co się tutaj dzieje? No tu jest cała zaczerwiona. Nie ma nawet jednej wolnej komórki. Jest cała odbudowana i zaczerwiona. Z jednej strony to jest fajnie, no bo jest miód. No a z drugiej strony jest dramat, bo matka nie ma gdzie czerwić. I tutaj jest dokładnie to samo.
Na środku zaczerwione, a po bokach zalane, no żeby było jasność. Wielkości dłoni, tak? Matka ma miejsce tyle do czerwienia. Czyli tak naprawdę minimalnie. Tutaj jest ramka trutowa, trutnie się fajnie wygryzają. Czyli wszystko jest ok, tak jak być powinno. No i słuchajcie, tutaj też był susz. No i słuchajcie, tutaj zalane. Tutaj troszeczkę zaczerwione i tyle. Jajeczka. No i tutaj skrajna ramka. To był czerw. I co się tutaj dzieje? Po bokach zalane, na środku czerw. I jest spokój. Nie ma żadnego nastroju rojowego, pomimo że matka właściwie, że nie ma miejsca, tak? No bo nie ma, nie ukrywajmy tego, nie ma. I była na dwóch korpusach. Gniazdo. Teraz sobie zobaczcie, ile jest zalane. Tak naprawdę. O, zobaczcie, odbudowano. To była po prostu tutaj wtopiona połówka węzy. Zaraz zobaczę, jak to tam wygląda. Eh, jest dobrze, dobra. No a tutaj już mamy trochę czerwiu i słuchajcie, no. Po bokach zalane, na środku jest czerw. I tyle. Tutaj to, co się stało, dokładnie to samo w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Dokładnie ta sama sytuacja, no i tutaj jest trochę lepiej. No bo tu jest zaczerwione. Chociaż tyle dobrego. <clears throat> Tutaj też jest węza. No i tutaj już nie jest zaczerwione, tylko jest całkiem sporo zalane. No a tutaj już jest ciężka, to już jest zalana, tak? Środkowa ramka. Caluteńka zalana. No i co tutaj zrobić w takiej sytuacji? No, trzeba zrobić sortowanie ramek. Tutaj dokładnie to samo, zalane. Trochę pierzgi i tyle. I to jest wszystko. Czerwiu jest minimalnie.
No tutaj ładnie zaczerwiona, ale na górze zalana. I nie ma nastroju rojowego. Jest tutaj na dole dzika zabudowa. Troszeczkę. Ale jest zalane. No i słuchajcie, tutaj dokładnie to samo. Na środku zaczerwione, a po bokach zalane. I tyle, i dziękuję, do widzenia. Ciekawe, czy jest miseczka zaczerwiona. Szczerze w to wątpię, no ale nie jest. Pusta. Puściutka. Miodu jest, pożytek jest, miejsca brak. No i siły też tutaj trochę brak. No i słuchajcie. Tutaj nie utrzymam w jednej ręce. Tu jest zaczerwione. I tutaj troszeczkę, a reszta to jest miód i pierzga. Z tej strony dokładnie to samo. I ktoś by powiedział, no to świetnie, będzie co wirować, a ja powiem tak. Zamiast miodu to ja wolę mieć siłę. No i słuchajcie, ramka trutowa. O kurwa, ale leje. Z tej strony to samo, nektar. Dobra, wszystko. No słuchajcie, ktoś by się cieszył, ale ja powiem szczerze, no ja się z tego nie cieszę. O, żądło mam wbite, nawet nie wiem skąd. Jakaś mi wbiła, o, w palca. Ktoś by się cieszył, no ale ja wolę siłę. <laughs> No i słuchajcie, co ja teraz będę robił. Mam przygotowany drugi korpus. I tyle, i będziemy przenosić tak naprawdę ramki. Tutaj mam przygotowany korpus, cztery ramki, czy tam nawet dwie suszu i reszta węzy. I teraz będzie ujęcie w przyspieszeniu, co się będzie działo.
Only you, when I really got nothing to do, can be true. Only you, when I'm looking for somebody new, you're the clue. Only change my mind when I feel so blind. Then you make me see love is free. Only you, when I look at your eyes in the blue, love me too. Only you.
Only you, when I really got nothing to do, can be true. Only you, when I look at your eyes in the blue, love me too. Oh, change my mind when I feel so blind. Then you make me see love is free. Don't push me aside, don't leave me to die. You hold me so tight, all seems so right. Only you.
Dobra, a co się dzieje w tym? A w tym się dzieje to, że są tu już cztery korpusy i podejrzewam, że będzie to samo. Plus tutaj dodatkowo są mateczniki. No, to zobaczymy sobie, jak te mateczniki wyglądają. Czy już są zasklepione, czy jeszcze nie.
Jak tutaj wygląda sytuacja? No to już przygotowania do sklepienia. Tutaj był czerw. I czerw się wygryza. Ale tak jak tutaj na dole, na górze. No to słuchajcie. Już chcą sklepić. Nie wiem, jak to pokazać, żeby było widać, ale tutaj już górę chcą sklepić. Już są przygotowania do sklepienia. Po prostu jest poszerzona góra. I zaraz będą sklepić. No zobaczcie. To był pusty wszystko korpus. Zobaczymy, co w gnieździe jest. No tutaj wszystko zalane. Już sklepią od góry. I tutaj, żeby była jasność, ramka jedna, druga dadanta. Tutaj powinienem dołożyć jedną. Ale na razie niech mają tak. Ocie w życiu. E, co my tu mamy po kolei? Tutaj podejrzewam, że będzie pusto. Raczej będzie, nie no, ciężka jest. No słuchajcie, pierzga. Tu jest korek otwarty, a no właśnie, dlatego. Pierzga. No słuchajcie, z tej strony też jest zalane. Nie wiem, czy to się będzie świeciło, czy nie na filmie, ale tutaj jest czerw. Dobra, nie ma mamuśki. Ciekawe, ile przyjęły mateczników. No i słuchajcie, tutaj czerw jest, ale no przenoszą coś z dołu, ale podejrzewam, że jest porażka. No i co my tutaj mamy? Tutaj mamy, o, dobudowały. Ile przyjęły? Słuchajcie, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziesięć mateczników na osiemnaście, nie osiemnaście, na piętnaście przełożonych. Dwa, cztery, sześć, osiem, no.
Po prostu nie przyjęły, coś im się nie spodobało i tyle. I tutaj dziękuję, do widzenia, pozamiatane. Tutaj też jest rameczka z matecznikami. No i co się tutaj dzieje? No i tutaj już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A było przełożonych osiemnaście i przyjętych było siedemnaście, więc nie chcą się roić. Nie chcą się roić, bardzo na siłę. Nawet wkładając im po prostu mateczniki na siłę, nie chcą się roić. Tutaj jest ramka z czerwiem. No co, tutaj na środku tu było zalane, był, był czerw, wygryzł się i jest zalane. Z tej strony to samo. Co tutaj? To chyba była węza, albo i nie węza. No tutaj też trochę zalane, trochę niezalane. No. Tutaj też zalane. No i tutaj też ciężko, ale tu jest czerw. Jest trochę czerwiu, jest zalane. Dobra, idziemy do dołu. A, co tutaj się dzieje? W razie czego mam trzeci korpus, żeby dołożyć. Tak na wszelki już wziąłem po tym pierwszym, co się działo. Oho, już widzę, że jest dobrze. Już. Co my tu mamy? Zalane. Zalane wszyściutko. A tutaj co? Tutaj był susz. Susz jak był, tak jest. Trochę zalany. I tyle.
Tutaj zalane, tu też zalane. Tutaj matka jeszcze nie doszła. Z czerwieniem. Tam węza poleciała. No i słuchajcie, zalane. Wszystko oporowo się leje. I się leje oporowo. Tutaj była węza. Co to jest za węza? Malowana moja. No coś tu budują. Ale podejrzewam, że mateczniki robią swoje i dlatego... A, patrzcie. Też zalane. Całe i kapie. Nie, nie zaczerwione. I kapie. Tu też zalane całe. Nic nie ma czerwiu. Czyli prawdopodobnie mateczniki zrobiły swoje. I trzeba będzie jutro je zabrać. Tu też zalane wszystko. Opór. Tu też zalane oporowo. Oj, jest mamuśka. Dobrze, jest zalane wszystko oporowo. Jak tu jest mamuśka, to wykorzystamy ten trzeci korpus. Tutaj co mamy? Też zalane. A tu tam dzika zabudowa. Dobra. Idziemy w dół. I teraz pytanie, co tu się dzieje? Może myślą o nastroju rojowym? <laughs> Któż to wie? Albo zalane. Tu już widzę, jest zalane, sklepione. Po rogach. Tutaj. Dobra, tę rameczkę sobie odłożymy, żeby łatwiej się przeglądało. Ale trutni jest sporo i to jest najważniejsze. No i co my tu mamy? Trochę czerwiu, zalane. Tak, zalane całe. Pięknie.
No i co my tu mamy? Trochę wolnego miejsca. Zaczerwione? Tak, jajeczka są. Tu też zaczerwione. Więc matka, ograni- matka ograniczyła czerwienie tylko i wyłącznie do tego korpusu. No i tutaj jest też zaczerwione, kapie. Ale to dobrze, wyszlifują dennicę. Jakieś miseczki tutaj niby są dwie, ale to jest pikuś. To jest pikuś. Liczę na jakieś ciekawe miseczki, mateczniki może. <clears throat> Tutaj też zasiane jajeczkami. Tam gdzie się wygryzło. Tutaj też trochę zaczerwione, ale po bokach zalane całe. I pszczoły jest, no nie powiem, sporo. No i tu też jest zalane. Tu też jest zalane, może tak to będzie widać. A tam jest zaczerwione znowu. I żeby nie było, pszczoły tak naprawdę zaczęły nosić. Zaczęły się tak naprawdę rozwijać jakiś tydzień czasu przed miniszkiem. Jak się zrobiło trochę ciepła. No i tutaj dokładnie to samo. Tam gdzie nie, tam gdzie nie ma czerwiu krytego, to jest zalane. Tutaj co mam? Tu jest o ładnie zaczerwiona węza to była. Zero miseczek. Zero nastroju, zero tak naprawdę tego kombinowania. No i to jest, słuchajcie, zalane całe. Tam gdzie nie ma czerwiu, tam jest zalane i tyle. Dziękuję, do widzenia. No dobra. No to co, tutaj nie będziemy nic kombinować. Tylko dołożymy korpus. Trochę suszu, trochę węzy i tyle. Już będą miały dwa i pół korpusu.
Już będą miały dwa i pół korpusu. Tutaj cztery suszu, reszta węza. To może o, tutaj jakaś motylica była. O, tutaj węza, a tu jest susz. Trochę pierzgi jeszcze z zimy, dziwne, że nie spleśniało. I składamy go z powrotem. O, o, o kurwa. E, dlaczego tutaj nie daję kraty między te dwa? Po co? Niech, niech mają tak jak mają i tyle. Dobra. O kurde, piramida już się robi. Ja pierdzielę. Będzie wirowanie <laughs> na dwa dni. Tam jest daszek. Pozdrawiam wszystkich i napiszcie, są u was nastroje rojowe, macie miód. Napiszcie, jak to u was wygląda.